Jest sobota. Mam kolejną dedykację dla Oli, Aleksandra z Wejherowa, z Ogrodów Nanieckich. Jej ulubione nagranie zespołu André Aleksandra. Na pewno to znacie, nie? Także dla niej za chwilę przyjdzie gościuwa, seksuwa i dla Oli z Ogrodów Nanieckich będzie nagranie Aleksandra. A tak a propos, niedługo jest karnawał, zabawa karnawałowa. Również zapraszam do tego zakładu fryzjerskiego. Miła, fachowa obsługa, polecam. Można usiąść, jest kolejka. Gazetkę można poczytać, kawę Państwu zrobią. Koki, nie koki, elegancko, the best. Także polecam również do Ogrodów Nanieckich, do fryzjera. Można się ładnie umedelować, a szczególnie kobiety. Także polecam. I za chwilę zaraz zaproszę jedną panią, która wystąpi dla Oli Aleksandry z Wejherowa.